Słowa Ewangelii według świętego Łukasza, rozdział 18, wersety 1 do 5 i 10. W owym czasie uczniowie przystąpili do Jezusa, pytając: kto właściwie jest największy w Królestwie Niebieskim? On przywołał dziecko, postawił je przed nimi i rzekł: Zaprawdę powiadam wam, jeśli się nie odmienicie i nie staniecie jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Kto się więc uniży jak to dziecko, ten jest największy w Królestwie Niebieskim. A kto by jedno takie dziecko przyjął w imię moje, mnie przyjmuje. Baczcie, żebyście nie gardzili żadnym z tych małych, albowiem powiadam wam, aniołowie ich w niebie wpatrują się zawsze w oblicze Ojca mojego, który jest w niebie. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Jeśli się nie odmienicie i nie staniecie jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Co to znaczy stać się jak dziecko? Popatrzmy na dziecko. Dziecko jest takie ufne, wierzy nam na słowo, że jak mu coś powiemy, to on myśli, że to jest prawda. No bo po co ktoś miałby kłamać? Trzeba mówić prawdę. Później jednak idziemy czasami w wygodę, bo łatwiej nam jest w takie małe kłamstewko wcisnąć, bo nam jest tak wygodniej po prostu. A tutaj coś przekręcimy, a tutaj takie małe przekroczenie, że to nie jest taka za bardzo ważna sprawa, więc to się tak naprawdę nie liczy za bardzo. Ale zauważcie, Pismo Święte też mówi, nie wiem teraz dokładnie jak to było, ale jest taki werset: kto w małych rzeczach będzie wierny, ten w tych wielkich też będzie wierny. Jak w tych małych rzeczach nie jesteśmy wierni, to jak mamy oczekiwać, że jak przyjdzie coś wielkiej wagi, to nagle będziemy mieć taką odwagę, że powiemy prawdę. Tak samo jest właściwie ze wszystkim w życiu. Moja pani z fletu też mi mówi, że jak nie będę umiała grać wolno tego, to i szybko nie będę tego umiała. Bo najpierw trzeba przećwiczyć wszystkie chwyty, żeby się zgadzało, a dopiero później można przyspieszyć tempa. Zobaczmy właśnie, czy my tą zasadę u siebie stosujemy. Małe rzeczy prowadzą do wielkich. Tak samo jest z jakimiś postanowieniami. Może jeden raz na siłowni nie zmieni twojego życia, twojego samopoczucia, twojej figury, sylwetki. Ale już miesiąc, rok tego regularnego raz przychodzę na siłownię i powiedzmy tak co tydzień, to już możemy powiedzieć, że coś się zadziało. Może odkładamy właśnie coś.
Że tak, a jutro powiemy, a dzisiaj nie chce mi się, nie mam siły. A dzisiaj to nie. Ważna jest systematyczność. Zachęcam Cię, żebyś dzisiaj wieczorem zrobił sobie taki plan na następny dzień. Co będziesz robił? Na przykład rano porozważam Pismo Święte. Albo ten czas, który zwykłaś marnować na przeglądaniu jakichś filmów, to sobie po prostu zaplanujesz, że pójdziesz w jakimś dniu na mszę świętą. Albo zrobisz coś dla rodziny, coś dla siebie. Przyjmij to jak dziecko. Z ufnością, wiarą, to co mówi do ciebie Jezus, z wiarą na słowo. Nawet jak nachodzą ci wątpliwości, to nie pogrążaj się, że je masz. Każdy z nas przechodzi okresy próby. Zawierz się Bogu, módl się. Chwyć różaniec, to jest nasza potężna broń. Powiesz tam wszystkie swoje zwątpienia Maryi, Bogu. Zachęcam. Jeśli nie znacie, to jest taki fajny kanał na YouTubie Teobańkologia i tam ksiądz Teodor prowadzi codziennie o 20:30 różaniec na żywo, więc bardzo zachęcam. To też możecie sobie wpisać w wasz plan, spróbować przyjść. Jak sobie wpiszecie normalnie Teobańkologia, to wam powinno wyskoczyć. Dzisiaj wspomnienie naszych świętych aniołów stróżów, także też podziękujmy za to, bądźmy wdzięczni za naszych aniołów stróżów, którzy nas strzegą, którzy prowadzą nas drogami. Posłuchajcie jeszcze fragment z dzisiejszego pierwszego czytania z Księgi Wyjścia. Oto ja posyłam anioła przed tobą, aby cię strzegł w czasie twojej drogi i doprowadził cię do miejsca, gdzie ci wyznaczyłem. Szanuj go i słuchaj jego głosu. Nie sprzeciwiaj się mu w niczym, gdyż nie przebaczy waszych przewinień, bo imię moje jest w nim. Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze do pomocy. Broń mnie strzeż od wszelkiego złego i zaprowadź mnie do życia wiecznego. Amen. Panie, pozwól nam wypełnić dzisiaj te słowo w naszym życiu. Amen. Nie wiem, czy widzieliście mojego posta, ale tutaj też chcę to powtórzyć, że od jutra do poniedziałku nie będzie rozważań ze względu na wyjazd z grupą Dzieci Marii. Jedziemy do Zakopanego. To będzie taka pielgrzymka wycieczka, też będziemy tam na pierwszym piątku, pierwszym sobocie.
Więc nie widzimy się. Możecie odsłuchać sobie poprzednie nagrania albo Team Totus Tuus od księdza Sebastiana, tam też jest rozważana codziennie Ewangelia. No i co? Widzimy się we wtorek. Niedługo wracam. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.